Siemano. Wsadziłem sobie osiem drzew. Jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme. To są drzewa owocowe. Nie będę mówił wam jakie owoce, jakie odmiany, bo ja się na tym nie znam. E, tam mam nasypaną ziemkę, bo powiększę sobie pole na bambusy. A tutaj sobie robię warzywniak. Też pierwszy warzywniak. Krawężników nie betonowałem, bo jak mi się nie spodoba, to zlikwiduję. A jak mi się spodoba, no to i tak się trzyma świetnie, więc tu posieję trawę, korzenie to zarosną i to będzie nie do ruszenia. Trawa lepsza jak cement. Tutaj na szklarenkę, szklarenkę, foliaka, na foliaczka. Agresty, porzeczki. A tutaj, jak one się nazywają, borówki amerykańskie. Ziemia jest przekompostowana, bo tu był zeszłoroczny trawnik rzucany. I liście, i to jest wszystko. I powinno rosnąć. Wszystkie odmiany borówki są różne, inne. Wiem, że są za blisko, ale ja nie mam miejsca. E, tam są maliny, a tam agrest. Tu mi rośnie gunera czerwona kwaśna. Manicato rabarbaro. Tu jeszcze muszę to wszystko przewrócić, ale poczekam, jeszcze deszcz popada. Wsiąknie w glebę, na końcu obrócę i dopiero będą, będzie sadzenia. Po drugie mróz jest, więc jeszcze nie ma co się śpieszyć. Szklarenka, kurde, foliak. dwa i pół na cztery. Powinno wystarczyć. Chyba za małe wejście sobie zrobiłem. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że nie ma lipy. No i drzewka. Jabłka, gruszki, morelle, wisienki, brzoskwinie. I chyba śliwka jeszcze jest. Śliwka jakaś. A tutaj mam trawę niebieską. Wykopałem, bo się niebezpiecznie rozrastała. To mi jest już niepotrzebne.
Szkoda, że nie ma słońca, bo by obeschło i zdechło. A tak to rośnie jak głupia. Wybrałem sobie trochę ziemi. O, mój bonsai. Będę musiał go przesadzić stąd, bo zmiana planów. Zmiana planów. Muszę go stąd zabrać. Wpierniczę go w cudowną donicę. I w doniczce sobie będzie rósł. Taki jest plan. Ale póki co nie mam na to czasu. Patrzcie, jak się fajnie juki przyjęły. Ja te kamienie zostawię, ale przeplewię z wszystkich chwastów i dosadzę tu jeszcze Glorios od cholery. Całe to w Gloriosach jeszcze wysadzę. A to są karolińskie. Taki będzie miksior juk. Pod tym płotem tutaj, tutaj tak nie ma kopania, bo co z tego, żebym wybrał te kamienie, jak tam pod spodem i tak są kamienie, więc to tylko jukowisko. Musiałbym tu ogrodzić czymś, jakimiś krawężnikami i wysypać grubo ziemi, żeby użytkowe miejsce było. A uwierzcie mi, nie chce mi się tego robić. Eee... O! Gruszka azjatka już startuje. Ona nie czeka na nic. I morwa biała też widzę. Wychodzą już bąble. Ale co z tego, jak jeszcze mam mrozić? A tu paulownia. <laughs> Po paulowni nic nie widzę. Jak zdechła, to ją wykopię i wywalę. <laughs> Dobra. Lecę. Trzymajcie się. A, chwileczkę, pokażę wam jeszcze moją maxi donicę, jaką sobie zrobiłem. Tada! Były pozostałości chodnik, chodniczka. Powtykałem na betonie, osadziłem. Tutaj jest ziemia z piaskiem, a tutaj są te niebieskie trawy. Czemu do tej donicy? Bo one się rozrastają jak ogłupiałe i nie chciałbym mieć tego wszystkiego w tej trawie. A tu będą pod kontrolą. <laughs> Mam taką nadzieję. I przesadziłem aurekarię stamtąd, bo tam drzewka tutaj będzie w takim reprezentacyjnym miejscu. Będzie się podjeżdżało autem i będzie widać. No nie czad. Z ogromnym marginesem. Tak głęboko wykopałem, że tam korzeni nie było, więc sto procent przeszczep. Więc nawet nie poczuła, że coś się wydarzyło. Ale jest czad już, nie? No powiedzcie, czy jest czad. No i tu ze środka, patrzcie, wychodzą zielone, czyli żyje. Nie przemarzło. Całą zimę była w gruncie nieogrzewana. Taka mała sadzonka i dało radę. Szkoda tylko, że nie jest perfekcyjnie zielona, no ale nic na to już nie poradzimy. Wszystko pochowane do magazynu, bo mrozy. Dobra, trzymajcie się. Yo!